Podstawowa niezgoda w korespondencji ze stycznia-marca 1909 roku, a zwłaszcza ta wyrażona w dwóch listach Hötzendorfa z 8 marca, dotyczyła tego, że Austro-Węgry będą już zaangażowane w Serbii i dlatego nie będą w stanie stawić czoła Rosjanom w Galicji z siłą większą niż 30 dywizji A Staffel. To ten przypadek Hötzendorf postrzegał jako najtrudniejszy, a zarazem najbardziej prawdopodobny. W swoim często powtarzanym sformułowaniu. I to dla tego przypadku Niemcy zostali poproszeni o przeprowadzenie ataku przez Narew. Jeśli armia niemiecka w Prusach Wschodnich odegrałaby aktywną rolę, to nie miałoby znaczenia. Tak przynajmniej myślał Hötzendorf, że wojska austro-węgierskie byłyby również zaangażowane w Serbii. To był przypadek, który Hötzendorf próbował narzucić w lipcu 1914 roku. W rzeczywistości Moltke odwołał swoją obietnicę ataku. Skoncentrował wszystko na zachodzie i zgodził się z dowódcą 8 Armii,